Czasami ktoś przychodzi i mówi: "Proszę księdza, dla mnie nie ma żadnego problemu. Jeżeli ja widzę, że ktoś źle postępuje, potrafi pójść i wygarnąć mu prosto w cztery oczy, że źle postępuje. Mam taką odwagę, żeby to zrobić." Czy to tak zwane wygarnięcie komuś jest upomnieniem braterskim? Upomnienie braterskie to coś bardziej skomplikowanego. Może nie bardziej skomplikowanego, ale coś bardziej wymagającego. Upomnienie braterskie to próba ocalenia drugiego człowieka przed grzechem przed, przed śmiercią ostatecznie. Święty Tomasz z Akwinu podał takie cztery sytuacje, w których nie powinniśmy upominać bliźniego. Pierwsza y, sytuacja, kiedy nie powinniśmy upominać bliźniego, to wtedy, kiedy sami jesteśmy jawno grzesznikami. To znaczy, kiedy my sami jesteśmy zgorszeniem dla innych. Nasze życie y, jest zgorszeniem dla innych. Wtedy nie powinniśmy iść i upominać drugiego. Druga sytuacja, kiedy nie powinniśmy upominać bliźniego, to wtedy, kiedy y, sami jesteśmy w grzechu ciężkim, to znaczy, kiedy nie jesteśmy pojednani z Bogiem, kiedy nie możemy e, przystąpić do Komunii Świętej, powinniśmy najpierw pójść się wyspowiadać i wtedy będąc e, sami własce uświęcającej, dopiero wtedy powinniśmy podejmować upomnienie braterskie. E, trzecia sytuacja, kiedy nie powinniśmy upominać, e, to jest wtedy, kiedy... Stwierdzimy, że y, rozeznamy, że to upomnienie, które my y, skierujemy do drugiej osoby, nie przyniesie żadnego, y, żadnego y, efektu. To znaczy, obiektywnie stwierdzamy, że to tak naprawdę i tak nic nie da, bo ta osoba druga jest zamknięta. To nic nie przyniesie, a wręcz odwrotnie, może jeszcze spotękować y, zło w drugim człowieku. I czwarta sytuacja, kiedy nie powinniśmy upominać bliźniego, to jest wtedy, kiedy przystępujemy do upomnienia braterskiego z pozycji, że my jesteśmy lepsi, że czujemy się lepsi e, niż ten, kto źle postępuje e, i my z, trochę tak z góry chcemy skorygować czyjąś postawę. Jezus bardzo często upominał faryzeuszy. E, mówił do nich bardzo mocne słowa. Nie, nie bał się upominać, ale jednocześnie ten sam Jezus Chrystus oddał za nich życie na krzyżu. I tylko wtedy możemy upominać, kiedy w nas jest miłość do drugiego człowieka, kiedy jesteśmy w stanie umierać za tego drugiego człowieka, kiedy celem naszym jest przede wszystkim to, żeby ten drugi odwrócił się od zła i żeby ostatecznie się nie potępił. Ale żeby został zbawiony, bo Bóg nie chce śmierci grzesznika, ale żeby się zbawił i miał życie. Nie mylmy nigdy upomnienia braterskiego z potępieniem ani z hejtem. Bóg chce ocalać i my, kiedy upominamy, powinniśmy mieć przede wszystkim miłość do drugiego człowieka w naszym sercu.